Platforma Telegram uruchomiła swój portfel kryptowalutowy dla użytkowników w Stanach Zjednoczonych, stając się pierwszą dużą siecią społecznościową z wbudowanym kryptoportfelem. To przełomowe rozwiązanie może dotrzeć do ponad 87 milionów amerykańskich użytkowników Telegrama. Amerykańska ustawa Genius może wprowadzić stablecoin RLUSD firmy Ripple jako główny instrument globalnych płatności cyfrowych. Eksperci uważają, że stablecoin z pełną zgodnością regulacyjną i obsługą na blockchainie XRP Ledger może stać się przyszłościową infrastrukturą finansową. Ethereum przygotowuje aktualizację Fusaka na początek listopada tego roku, która wprowadzi 11 różnych ulepszeń sieci. Kluczową nowością będzie PeerDAS, technologia znacząco poprawiająca skalowanie i wydajność bez wymagania pobierania kompleksowych danych przez wszystkie węzły. W procesie współzałożyciela Tornado Cash Romana Storma sąd dopuścił zeznania eksperta, który twierdzi, że Storm mógł dodać zabezpieczenia blokujące przestępców, ale tego nie zrobił. Storm jest oskarżony o pomoc w praniu pieniędzy i naruszanie sankcji. Wyrok może określić, czy programiści ponoszą odpowiedzialność za to, jak przestępcy wykorzystują ich aplikacje. Kanadyjska firma wydobywająca bitcoiny Bitfarms planuje wykupić 10% swoich akcji z obrotu publicznego. Ten ruch sprawił, że wartość akcji firmy wzrosła o 8%. Rejestrując się na giełdę BingX z naszego linku polecającego i przelewając 30 lub 100 dolarów, otrzymacie vouchery na trading w wysokości depozytu. Są to w 100% darmowe pieniądze na trading. Więcej informacji na stronie. A na codzienne wiadomości ze świata kryptowalut zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.